Towarzysze, więc na początku chciałbym pochwalić mojego synka Mikołaja, który ma już 3 tygodnie, który nie jest jakimś tam nieśmiałym płaczkiem, który gdzieś tam po cichu się chowa i chlipie, tylko Mikołaj tutaj odziedziczył po ojcu duszę rewolucyjną, buntowniczą. Jak coś się Mikołajowi nie podoba, to po prostu wrzeszczy. <laughs> Szczególnie w nocy, no. Dobrze. No a ten filmik będzie komentarzem do debaty, która się odbyła, właśnie opublikowana na kanale Veto. Debata między Rafałem Wosiem a Sławomirem Mentzenem. Więc w zorganizowanie tej debaty odpowiedzialne są 4 osoby znane z YouTube'a. No i tradycyjnie już wszystkie 4 muszę tutaj skrytykować. Więc na początku można skrytykować tego palanta Wapniaka, który to wszystko zorganizował. Więc mam tutaj jakby dwie rzeczy, które chciałbym powiedzieć. Pierwsze, no ten Wapniak jest tak bardzo chciwy i zachłanny, że co 3 minuty wpieprza reklamę. No po prostu człowieku, no miej jakiś honor i jakąś tutaj godność, no po prostu, no ile można, no ile można po prostu. Cały czas towarzysz Michał próbuje się tutaj skupić na treści jakiejś debaty, a tu co chwilę mi się coś włącza, jeszcze nie mogę kurde tego przerwać, bo telefon jest w innym miejscu i słucham tych głupich reklam, więc precz z chciwymi tutaj wyzyskiwaczami, precz z chciwymi wapniakami, którzy tutaj właśnie przerywają cały czas filmy reklamami. No jeśli chcecie mieć tutaj film bez żadnych reklam, koniecznie oglądajcie tylko Odrodzenie Komunizmu. Po drugie, chciałbym tego Wapniaka skrytykować ze względu na oczywiście nieobiektywny charakter tych ikonek, które tam reprezentują dwa filmy. No bo mamy dwa filmy, jeden to jest sama tutaj debata między Wosiem a Mentzenem, a później mamy jeszcze jako drugi film wrzucony tutaj dyskusję z ludźmi z sali. Więc ta miniaturka przedstawiająca dyskusję, no to ona przedstawia trzy postacie: uśmiechniętego Mentzena, wyluzowanego Szymka, a więc takie jakby dwa pozytywne przekazania postaci. No i tutaj jakaś taka twarz Wosia, takiego strasznie wkurzonego. No już jakby tutaj wizualnie widzimy nieobiektywność. No a druga tutaj ikonka także właśnie no, pokazuje wkurzonego Mentzena, a raczej takiego no, zdziwionego, tam znaki wykrzykniki, tak jakby sugerując, że Woś gada bzdety. Więc skrytykowałem pierwszego, no to teraz krytykujemy drugiego, czyli Szymka. Więc Szymek chyba tutaj Zajmował się napędzaniem tutaj publiki, reklamował tą debatę u siebie na kanale, a ponieważ Szymek znany jest tutaj właśnie z lansowania tych treści właśnie takich no, pogardliwych wobec kobiet, właśnie pogardliwych wobec feminizmu, no to nic dziwnego, że na sali są sami mężczyźni, więc mamy takie spotkanie w takim właśnie typowo męskim gronie, jak właśnie jakimś seminarium kościelnym. Zresztą Szymek często tutaj podkreśla, jak bardzo to jest przywiązane do katolicyzmu, no więc tutaj te takie klimaty, takie właśnie seminaryjnie, gdzie są sami chłopcy, młodzi, przystojni chłopcy, no. Widzę, że to są klimaty Szymka. No oczywiście, no Szymek jako moderator debaty, no spełnił swojej roli, nie spełnił. No mi się zawsze wydawało, że ktoś, kto pozuje na moderatora, no powinien być choć trochę obiektywny. No Szymek tutaj nie ukrywa, no i jakby całkowicie no, powtarza to, co Mentzen i jeszcze dokłada swoje, więc ten Woś znalazł się w takiej sytuacji, no dość dziwnej, no masochistycznej, no, że nie dość, że miał przeciwko sobie organizatora, nie dość, że miał przeciwko sobie Mentzena, nie dość, że miał przeciwko sobie prowadzącego debatę, to jeszcze przeciwko niemu byli właściwie wszystkie osoby na sali, no więc no, mało to obiektywne. No, kolejna osoba, którą powinienem skrytykować, to Mentzen, no, za to, co gadał w czasie debaty, no, mnóstwo bzdur powiedział, no taką największą bzdurą, jaką powiedział, którą zresztą słusznie mu ten Woś wytknął, no to to, że Mentzen powiedział, że ja nie znam nikogo, kto jest biedny, no. <laughs> Facet mieszka w Polsce i nie zna nikogo, kto jest biedny, więc no widać, że no, słabo zna Polskę, no, słabo zna Polskę, no. Widać to także, no, że no, na szczęście, no, jeśli Konfederacja obraca się wyłącznie wśród tych ludzi takich właśnie, którzy odnieśli sukces, sukces zawodowy, sukces ekonomiczny, których w Polsce jest mniejszość, no to raczej no, Konfederacja tych kilku procent poparcia nigdy nie przekroczy. No to jest na szczęście wiadomość dobra. No i przechodzimy tutaj do najważniejszej kwestii, czyli do Rafała Wosia. Rafała Wosia, który w tej debacie miał niby reprezentować lewicę, miał niby reprezentować jakąś taką opozycję dla Mentzena i ogólnie uważam, no, że cała ta debata została jakby źle zorganizowana, no, że Woś się z tej roli nie wywiązał. No, bo gdyż no, z jednej strony, no, jeśli mamy takiego Mentzena, a więc człowieka tutaj, członka elit ekonomicznych III Rzeczpospolitej, a równocześnie działacza skrajnie prawicowej Konfederacji, no to taką opozycją dla tego Mentzena, no to powinien być ktoś, kto nie należy do elit ekonomicznych III Rzeczpospolitej, czyli na przykład robotnik, A jeśli mamy tutaj działacza z partii skrajnie prawicowej, no to powinien być działacz jakiś tam skrajnie lewicowy. I wtedy mamy rzeczywiście jasną opozycję. Robotnik przeciwko członkowi elit, komunista przeciwko faszyście. No to wtedy jakby ta debata ma sens. No, w sytuacji, kiedy naprzeciwko Wosia Mentzena stoi Woś, no to mamy tutaj członka elit właśnie Mentzena, a naprzeciwko niego jest członek elit właśnie Woś. No to gdzie tu jest konflikt? No jeden tutaj jest elita ekonomiczna, tam zajmuje się właśnie doradzaniem ludzi, jak mają nie płacić podatki, no z tego jest spora kasa. Z kolei Woś tam żyje z pisaniny, gdzieś tam po jakichś politykach i dziennikach Gazeta Prawna, no do biednych na pewno nie należy. Więc no tej opozycji tam nie ma, no po drugie nie ma opozycji politycznej. No z jednej strony Mentzen jest działaczem politycznym, z drugiej strony no Woś nie jest działaczem politycznym. No więc mam tutaj no na przyszłość, jeśli już Wapniak lub ktoś tam chce zorganizować debatę kapitalizm versus socjalizm, to nie zapraszajcie Wosia, tylko zapraszajcie komunistę. No. Komunistę robotnika, znam jednego takiego. No. Dobrze, no i teraz przejdźmy do tego, co ten Woś powiedział. Mianowicie, no, Woś powiedział kilka mądrych rzeczy, no ale ja nie jestem tutaj od tego, żeby tego Wosia chwalić, więc jestem od tego, żeby Wosia krytykować. No. A powiedział jedną rzecz, która go kompromituje z mojego punktu widzenia i te wszystkie dobre rzeczy, które on powiedział później, no to niestety są tutaj no, przyćmione przez tą jedną rzecz, która go kompromituje. Mianowicie on mówiąc o transformacji ustrojowej, on mówiąc o przejściu z PRL-u do III Rzeczpospolitej, użył stwierdzenia, że polskie społeczeństwo trafiło z deszczu pod rynnę. No co znaczy to powiedzenie trafić z deszczu pod rynnę? To znaczy trafić z sytuacji, gdzie jest źle, do sytuacji, gdzie jest jeszcze gorzej. I to są słowa, które Wosia jako lewicowca kompromitują, dyskwalifikują. No, po takich słowach Woś już jakby stracił łatkę lewicowca. No, jeśli tą łatkę kiedyś Woś miał, no to towarzysz Michał tą łatkę niszczy. No, człowiek, który mówi, że społeczeństwo Polski w PRL-u żyło, właśnie było pod deszczem, no to ja może no, chciałbym jasno powiedzieć, no, że nigdy wcześniej i nigdy później społeczeństwu polskiemu nie było tak dobrze, jak właśnie w czasach Polski Ludowej. Odsyłam tutaj do klasyka Kazia Wichury, który na temat PRL-u jakby jest specjalistą i on to wszystko może wytłumaczyć, ale no, dla porządku przypomnę, no, takie rzeczy jak darmowe mieszkania, darmowa służba zdrowia, darmowa edukacja, praca dla każdego, W czasy pracownicze, urlopy, krótka tutaj praca i tak dalej, kodeks pracy. Można to różne rzeczy wymieniać. No w każdym razie no, od strony tego socjalu, od strony położenia bytowego polskich pracowników była to sytuacja jak najbardziej dobra, więc ja nie życzę sobie, żeby ktoś udający lewicowca używał słów, że w tym PRL-u to był jakiś deszcz, no. No i tyle, no i ponieważ właśnie, no ten Woś tak naprawdę nie mógł się zdecydować, czy on ten go PRL-u broni, czy go krytykuje, no to jego sytuacja w tej debacie była taka niekonsekwentna, słabo tutaj, no wypadł słabo, zwłaszcza na początku wypadł słabo, mianowicie no, mając świadomość, że wchodzi do takiego właśnie gniazda takich wolnorynkokretynów, no, gdzie wszyscy będą go atakować, no najlepszą strategią idąc na taką debatę jest od razu zaatakować jakby swojego przeciwnika, no. Gdyby tam był towarzysz Michał, no to ja taką debatę z Mentzenem bym jakby rozpoczął od słów, że o ile ja mogę tutaj z panem Mentzenem dyskutować, jeśli chodzi o jego argumenty, no to prywatnie uważam, no, że to, co tutaj reprezentuje pan Mentzen w swojej działalności zawodowej, to jest to działalność przestępcza i po to prowadzę działalność polityczną, po to chcę zmieniać prawo, żeby tacy doradcy podatkowi, którzy namawiają i zarabiają na tym, że ktoś okrada państwo, że ktoś nie płaci podatków, żeby oni trafili do więzienia. Jakby na początku debaty wprowadzić kwestię, że Mentzen jest przestępcą, że ta działalność zarówno jego, jak i wszystkich doradców podatkowych to jest pewna patologia. No w każdym razie tak się rozpoczyna debatę z wolnorynko-kretynem. No. No i oczywiście później takie kwestie można dalej kontynuować. No. Woś chciał się tutaj zaprzyjaźnić, Woś chciał wykorzystać to spotkanie do tego, żeby promować książkę, więc tam chyba z 15 razy mówi: kupujcie moją książkę, kupujcie moją książkę. Nie wiem, ile tych książek jakby sprzedał, ale no nie wykorzystał tej możliwości, żeby no tutaj tym wolnorynko-kretynom dokopać. No więc obiektywnie należy powiedzieć, że później Woś się rozkręcił. To znaczy kilka razy zdarzyło mu się no całkiem mocno tego Mentzena jakby trafić.
No ale pytanie, no dlaczego nie zrobił tego na samym początku? A po drugie, no inna rzecz jest taka, no od samego początku właściwie do samego końca Rafał Woś był zdenerwowany. No więc jak chcecie zobaczyć, jak się prowadzi debatę, no to ja wam polecam tutaj zobaczyć wizualnie, jak wygląda moja debata z Szymkiem. No debata wygląda tak, że ja się cały czas uśmiecham, a Szymek cały czas się denerwuje. No i dla człowieka, który niespecjalnie wie, kto ma rację, no to jednak te sprawy wizualne to także jest argument. No to jak widzimy Mentzena, który jest spokojny, i Wosia, który jest taki poddenerwowany, no niestety słabo to wypadło. No i chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć na koniec, no przeczytałem komentarze do obu tych filmów, no po prostu widać, no, że niezależnie kto tam się pojawi, no jeśli pojawi się wśród tych wolnorynko-kretynów ktoś, kto ma inny pogląd, kto się od nich tutaj różni, no to nie krytykowano właśnie, moja żona na przykład nie krytykowała, o, wszyscy są przeciwko tobie, no, bo jesteś komunistą, no to Woś jest socjaldemokratą, ale też wszyscy są przeciwko niemu, więc jakby nie ma co się przejmować, no jakby tam, nieważne co się powie, jak się skrytykuje wolny rynek, zawsze w komentarzach 100% jakby komentarzy będzie przeciwko, właśnie przeciwko nam, no więc nie ma co tym się sugerować. No w każdym razie tak, no na koniec chciałbym tutaj powiedzieć, no zaprosić może pana Wosia do debaty, no. Porozmawiajmy sobie o bilansie PRL-u, no. Jeśli właśnie pan Woś dalej stoi tutaj na stanowisku, że polskie społeczeństwo tutaj, no właśnie trafiło z deszczu pod rynnę, no to ja chciałbym jakby na ten temat podyskutować. No, na jakiej podstawie człowiek, który uważa się za lewicowca, uważa, że te wszystkie zdobycze społeczne, które były w PRL-u, no to był jakiś deszcz. Więc panie Woś, zapraszam do debaty.